Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przeprowadzić reset do ustawień fabrycznych telefonu HUAWEI Pura siedemdziesiąt Pro. Na początku przechodzimy do ustawień naszego telefonu i zjeżdżamy w dół. Wybieramy opcję System i aktualizacje, a następnie wybieramy opcję Resetowanie. Tutaj wybieramy opcję Zresetuj telefon i zjeżdżamy w dół do opcji Resetuj telefon. Wybieramy ją i jeżeli mamy ustawione jakieś hasło dla naszego telefonu, musimy je teraz wprowadzić. Następnie możemy wybrać trzy opcje. Pierwsza z nich jest to utworzenie kopii zapasowej przed zresetowaniem telefonu. Następna jest to opcja resetu bez kopii zapasowej. A ostatnia opcja jest to opcja zresetowania telefonu, ale z zachowaniem naszych kart SIM. Jeżeli chcemy zresetować nasz telefon, należy najpierw wyłączyć funkcję Znajdź mój telefon oraz blokada aktywacji. Więc przechodzimy dalej i teraz musimy wprowadzić hasło dla naszego konta. Następnie wylogowywujemy się z naszego konta. I teraz czekamy, aż telefon uruchomi się ponownie.
Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!